Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Dzień dobry, moje nazwisko Barczak Joanna. Przyjechałam z Inowrocławia z zespołu szkół ponadgimnazjalnych <clears throat> numer dwa. Jestem nauczycielem przedmiotów gastronomicznych. W tej chwili uczę w zasadniczej szkole zawodowej, klasy oczywiście kucharskiej. Na dzisiejszych zajęciach będziemy omawiać sobie potrawy z wołowiny i będziemy wykonywać dzisiaj ćwiczenie w postaci stroganowa wołowego, plus króciutko omówimy sobie inne potrawy <clears throat> duszone z wołowiny. Jeżeli chodzi o podstawowe surowce, jakie mamy do wykorzystania przy stroganowie, zaczynamy oczywiście od polędwicy wołowej. Tak jak wcześniej sobie wspominaliśmy, nie wykorzystujemy tutaj środkowych części, tych najładniejszych w przypadku stroganowa, tylko wszystkie końcówki. Oprócz tego mamy z surowców podstawowych cebulę, bulion wołowy, plus oczywiście śmietana, mąka, z przypraw sól, pieprz. Dodatkowo możemy również dodać musztardę. W takim razie przejdziemy do kolejnych czynności związanych z przygotowaniem stroganowa. Czyli tak jak mówiliśmy sobie wcześniej, tutaj wyciągniemy cebulę. Mamy już tą cebulę przygotowaną, obraną. Cebulę, nie wiem jak wy, ja y, kroję ją w pół plasterki. Nie wiem, macie jakieś inne sugestie, propozycje?
Piórka?
Cebulę po pokrojeniu będę przesmażała, podsmażała na masełku. Masło mamy już sklarowane, czyli odpowiednie do ćwiczenia. W międzyczasie, jak będziemy podsmażać sobie cebulę, będziemy mogli zabrać się za mięso. Jeżeli chodzi o przygotowanie mięsa do bœuf stroganowa, pamiętamy o tym, że kroimy je w słupki o grubości centymetra i długości około czterech centymetrów. Jak nam się cebulka trochę zeszkli, dodamy do niej przecier, koncentrat pomidorowy i łyżkę musztardy.
Jak pamiętacie z poprzedniej lekcji, co należy zrobić z mięsem? Oprócz tego, że pokroimy. Co robimy dalej z mięsem?
Oprószamy mąką.
Oprószamy mąką, przyprawami i,
Podsmażamy.
i podsmażamy. Dobrze. Tutaj mamy taki dosyć spory kawałek mięsa. Przygotowujemy dzisiaj tylko potrawę dla jednej osoby, dlatego wykorzystam tylko kawałek. Tak jak wspominałam wcześniej. Jeszcze kawałeczek. Na długość około czterech centymetrów i grubość jednego centymetra. Myślę, że taka porcja na jedną osobę nam wystarczy. W międzyczasie również na maśle podsmażymy sobie naszą wołowinę.
Czy do tej pory wszystko jest jasne?
Tak.
Są jakieś pytania?
Jak długo tą cebulkę smażyć?
Aż nam się delikatnie zrumieni. Tak jak mówiliśmy wcześniej, yy, oprószamy sobie mięso mąką. Przyprawiamy solą i pieprzem. W międzyczasie do cebuli dodajemy koncentrat. Przesmażamy go razem z cebulą. Mięso wrzucamy na rozgrzane masło. Jak wspominałam wcześniej, możemy dodać również do cebuli jeszcze małą łyżeczkę musztardy. Po podsmażeniu cebuli z koncentratem i z musztardą łączymy razem cebulę z podsmażonym, z podsmażoną wołowiną.
I to wszystko zalewamy bulionem. Od tej chwili, w momencie przykrycia, jak będziemy nazywać ten proces? Duszeniem. Także teraz będziemy czekać sobie, aż nam się ta potrawa udusi. W końcowej fazie dodajemy śmietanę i nasza potrawa będzie gotowa. Jeżeli chodzi o inne potrawy duszone z wołowiny, macie jakieś propozycje? Pamiętacie z poprzednich lekcji?
Zrazy. Zrazy.
Najbardziej popularne są zrazy, tak? Zrazy wołowe. Jak, w jakiej postaci mogą występować?
Zawijane albo bite.
Mielone też?
Albo mielone.
Mielone, tak? Co jeszcze znacie?
Gulasz.
Gulasz. Co jeszcze?
Sztufadę.
Sztufadę i pieczeń wołową, tak? To są wszystkie takie najbardziej popularne. Nasz stroganow już, można powiedzieć, że jest gotowy. Czyli możemy dodać go tutaj jeszcze śmietanę. Czym podajemy stroganowa?
Bulionówce.
Bardzo dobrze. Jak twoje nazwisko? Zakrzewski. To przypomnij mi potem na koniec lekcji, że mam ci wpisać też za aktywność plusika. Dobrze. Składniki mamy wszystkie już połączone. Możemy przełożyć do bulionóweczki. Dobrze.
Bef stroganowa możemy podawać z kluskami kładzionymi, ze świeżym pszennym pieczywem. Z czym jeszcze? Z kluskami śląskimi. Bardzo dobrze. Widzę, że dzisiaj bardzo aktywnie uczestniczysz w moich zajęciach. Bardzo mi się to podoba. Pamiętamy zawsze o estetycznym podaniu potrawy, wykończeniu. Podajemy oczywiście z łyżką, tak? Bardzo proszę i życzę smacznego.